Lubańskie Stowarzyszenie Abstynentów Odnowa obchodzi 11-lecie powstania. Z tej okazji w Miejskim Domu Kultury odbył się rocznicowy bal.
Są takie daty, są takie rocznice w przypadku mężczyzn niezwykle dla nas istotne, to jest 18, to jest 33 czy 40 lat. I to są takie daty graniczne. Tutaj w Państwa przypadku, tych osób, które kiedyś były uzależnione, właściwie każdy dzień jest świętem i powodem do świętowania. Dlatego, że Państwo codziennie zmagają się ze swoimi słabościami, codziennie zmagają się czasami z pokusami, które do nas z zewnątrz docierają. Ale Państwo trwają przy swoim postanowieniu bycia trzeźwym i tego Państwu gratuluję.
Chciałbym pogratulować. 11 lat, jak powiedział pan burmistrz, może z pozoru wygląda na bardzo niedługi czas, ale każdy dzień, każda godzina właściwie to chwila próby, więc to jest naprawdę piękny jubileusz. Moja z państwem znajomość to właściwie 2 lata dopiero, a już właśnie dopiero w porównaniu z 11, a już tak naprawdę nie wyobrażam sobie ani wakacji bez was, czyli tego spotkania tam przy ołtarzu w plenerze, ani spotkania z wami tutaj, no dzisiaj przy okazji jubileuszu, niedługo przy okazji opłatka. Także za to bardzo gorąco dziękuję i zapewniam także, że no, w mojej parafii na pewno w modlitwie pamiętamy i będziemy pamiętać o tym, co jest dla was ważne.
Ruch abstynencki jest definiowany jako zorganizowane działanie ludzi zrzeszonych, związanych ideą osobistej rezygnacji z konsumpcji wszelkich napojów alkoholowych na rzecz realizowania tej idei w życiu osobistym oraz upowszechniania jej w społeczeństwie celem zwalczania społecznej klęski nadużywania alkoholu i alkoholizmu oraz ich skutków. Początki ruchu abstynenckiego w Lubaniu sięgają lat 80. ubiegłego wieku, jednak rozwinął się on tak naprawdę dopiero po roku 1990. Najpierw w mieście działał klub Niezapominajka, a po jego rozwiązaniu powstało stowarzyszenie Odnowa.
Kiedyś był klub abstynenta Niezapominajka, który przestał istnieć, no bo były jakieś tam podziały, nie? I powstały dwie grupy wsparcia, na których później powstało to stowarzyszenie. To był 2000 rok, listopad. I zostało zarejestrowane przez sąd i już jest 11 lat.
Odnowa zajmuje się rehabilitacją osób uzależnionych, ale nie tylko.
W dzisiejszych czasach to już zaczęli nawet przychodzić ludzie uzależnieni od hazardu, od narkotyków. Zresztą to jest wszystko krzyżowo powiązane, także Zawsze jak się ma jeden nałóg, to się coś tam drugiego znajdzie, jak się poszuka, nie? Kiedy się przestaje pić, to się znajduje coś innego, nie? Także cały czas coś tam i jest to potrzebny kontakt z ludźmi. Zapraszamy też terapeutów i są różne rozmowy i prywatne, i takie, także no i zabawa, sport, to przede wszystkim tak się to odbywa, nie? Żeby gdzieś być w całości, czyli z rodziną, z przyjaciółmi, matkę, ojca nieraz, niejednokrotnie zapraszają członkowie, robimy wyjazdy różne tam nas, Częstochowę, Licheń. Też jeździmy na takie spotkania, które organizują inne kluby. Oni do nas też przyjeżdżają.
Stowarzyszenie od lat organizuje festiwale abstynenckie nad Jeziorem Leśniańskim.
Przez 9 lat już organizowaliśmy samodzielnie festiwal piosenki abstynenckiej, to się tak nazywa, nie? Przyjeżdżają ludzie z całej Polski, ostatnio przez parę lat także z Niemiec, czyli już ma rangę międzynarodową, ponieważ my z takim stowarzyszeniem podobnym do naszego, Comeback, organizujemy, to znaczy mamy wspólne takie porozumienie kulturalno-rozrywkowe, właśnie sportowe trochę, gdzie robimy właśnie wspólnie coś tam, jakieś rzeczy, nie? I oni też zawsze śpiewają, nie? Przyjeżdżają grupą, tam trochę nam pomagają finansowo w tym wszystkim, także fajna sprawa.
Członkowie Odnowy współpracują również z klubami abstynentów w Niemczech.
My jesteśmy daleko z tyłu do nich, oni są bardzo rozwinięci, mają bardzo super warunki, są fajnie finansowani przez państwo. Przede wszystkim to jest wszystko finansowane, w większości wspierane przez Kościół, nie? No nie takie jak nasz, oni mają swoje wyznania, ale to jest właśnie to, nie? Że oni mają super, nie? Po prostu pozazdrościć tylko, ale myślę, że do wszystkiego trzeba dążyć i zawsze coś tam się... Również współpracujemy tak dość ostro z Zakładem Karnym w Zarębie. Też mamy porozumienie takie wspólne, współpracę. Często gdzieś ich już też jako resocjalizację wypuszczają na spotkania nasze. Nawet samodzielnie kilka dni są z nami, bez żadnej opieki, bez nikogo. Tak samo na festiwalu jakiś tam zespół zawsze wyślą. Są, także no, fajnie to się odbywa.
Do stowarzyszenia zgłasza się dużo osób potrzebujących wsparcia duchowego i psychicznego.
W zeszłym roku jesienią Przyszło 11 członków, żeśmy przyjęli na stałe. W tym roku już kilka, pięcioro dokładnie. No są następni, którzy chcą. Po prostu z przychodni, no tam też jakieś były zawirowania, nie interesuje mnie to do końca, ale stamtąd właśnie ludzie zaczęli do nas przychodzić, ponieważ no, terapia ta dochodząca się kiedyś kończy i ci ludzie muszą mieć dalej gdzieś kontakt z ludźmi i u nas właśnie to znajdują.
A co trzeba zrobić, żeby stać się członkiem Odnowy?
Przede wszystkim no, trzeba być suchym, nie? Trzeba nie pić, trzeba to propagować również na zewnątrz, nie tylko tutaj. No co dalej? No trzeba, jeżeli ktoś jest uzależniony, musi być po terapii. Jeżeli nie jest po terapii, to musi minimum pół roku nie pić i mieć to gdzieś tam przez kogoś poświadczone. No i wtedy przyjmujemy takiego człowieka na 3 miesiące na próbę taką. Jeżeli się sprawdza, przychodzi, jest systematyczny, coś tam robi, pracuje, przepraszam, to no to przyjmujemy na członka.
O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki dram. Jeśli chcesz wiedzieć, sam smak nieba, bo przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Kiedy ochotę miałam na kino, myślą na lody, na zdrój. Chciałam, by razem czas nam upłynął, ale nie cenię czasu. Zawsze lubiłam stare piosenki, a ty wolałeś Biblii. Wszystko się zmienia, teraz ty zmienia, humor poprawia mi. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki dram. Jeśli chcesz wiedzieć, sam smak nieba, to przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jurek do kina z Wackiem, z Wickiem, z Jackiem zatańczę twista. Jurek ma także oczy jak żyto, skoczę więc z nim na przystań. Maciej zaprosi mnie do teatru, Wojtek na wielki skręt. Więc mu oczu już nie wypatrzę, I mnie już dłużej nie męcz. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, zmartwień bez liku, tylko przez ciebie mam. Ja sobie radę dasz w podręczniku, kiedy zostaniesz sam. Ja sobie radę dasz w podręczniku, kiedy zostaniesz sam.